Witajcie w dzisiejszym odcinku. Już czekam na jutrzejszego Sylwestra i z, z okazji Sylwestra mam dla Was zestaw Aresztowanie Lego City spadochroniarza. Ten zestaw się składa z czterech figurek, dwóch walizek z pieniędzmi, motora policyjnego, quada i też najważniejsze, czyli samolot policyjny. Jak zwykle zaczynamy od figurek. Teraz pani też kolejna rabusia, czyli ona też ma taki więzienny strój, kask yy, nielotniczy i ma też wydruk numeru, ma czarny kask i też ma mikrofon. Ta figurka ma mikrofon, spodnie więzienne, ma specjalne tu zaczepy do spadochronu i wydrukowane y, znak kruka i ma kask, który i teraz najważniejsza figurka, czyli pan od tego samolotu. On ma specjalną oczywiście odznakę, ma maskę dymną, ma biały kask, ma też napis policja, ma czarne rękawiczki i ma taką, można powiedzieć, zbroję. Teraz pani od motocyklu. Pani też ma odznakę, tutaj taki też ma mikrofon, ale inny. Ma też z tyłu napis policja, ma też pasek, który ma kieszenie W tym zestawie też jest spadochron, są dwie części. Spadochron pomarańczowy i takie specjalne linki. Ja go nie budowałam, bo na razie go nie używam. Ten motor się składa z kajdanek i podtrzymania na, te, na, te, na kajdanki. Też ma napis policja i y, teraz jest skład rabusiów. Ma on podtrzymanie dla dwóch figurek, że mogą dwie figurki usiąść. Też ma, jak, widzi, jak widzicie, z tyłu taką specjalną rzecz, żeby samolot złapał ich z tyłu. Ma, ten samolot ma pod spodem, jak wam mówiłem o tym y, kładzie, że ma takie podtrzymanie żółte, żeby złapać albo spadochroniarza, albo motor. Teraz jest samolot. Ma on tutaj wydruk tego, że orła z napisem policja, ma z tyłu ognie, ma cztery skrzydła, dwa całe niebieskie i dwa duże. Też ma... Czy zastanawialiście się, czy ten zestaw Lego City umie latać? Bo ja widziałam, że on umie latać naprawdę. Jeśli mi nie wierzycie, to sami się przekonajcie i zobaczcie, jak on lata.
W dzisiejszym odcinku to wszystko. Życzę Wam nowego wystrzałowego roku, więc kliknijcie łapkę w górę i subskrypcję, te dzwoneczki. Dzięki za wszystkie te komentarze, które mi robiliście. Spara, staram się na wszystkie te komentarze odpowiadać i też no dzwoneczki. I postaram się robić w nowym roku jeszcze lepszy filmik, więc na razie.